Znów wracamy do Fortu Szóstego w Poznaniu, miejsca, które za każdym razem potrafi zaskoczyć. Tym razem trafiliśmy na kolejne, ciekawe i do tej pory mało znane miejsce w jego wnętrzu. Kawał historii, trochę tajemnicy i klimat, który sprawia, że chce się tu wracać. Zapraszamy na kolejną eksplorację Fortu Szóstego.
Cześć! Dzisiaj na zaproszenie właściciela Event Place będziemy sprawdzać latryny. Latryny wojskowe, co będzie najbardziej ciekawą rzeczą, co to właściwie to miejsce skrywa. Zapraszamy Was. Jesteśmy właśnie w pomieszczeniach fortu i tutaj mamy miejsce, gdzie nas najbardziej interesuje. Latryny. Domyślacie się oczywiście, do czego ten otwór jest. Takich otworów w każdej komorze jest, ile mamy? Cztery? Cztery, na czterech żołnierzy. Takich pomieszczeń mamy raptem tutaj trzy. Wyobraźcie sobie, że tutaj bardzo dużo żołnierzy przebywało w jednym momencie. To, co nas najbardziej interesuje, to właśnie jest tutaj na dole. Tego w tej chwili tak nie widać. Paweł, masz jakąś mocniejszą latarkę. Teraz poświecimy, żeby nasi widzowie zobaczyli, o co nam właściwie chodzi tutaj. No to jest dosyć głębokie, prawda? Będzie to raptem ile? trzy, cztery metry? Może być. To, co na dole, nie wiem, czego się możemy tutaj spodziewać. Jako ciekawostkę możemy Wam zdradzić taką tajemnicę, że w latach powojennych stacjonowało tu Wojsko Polskie. Oni nie korzystali oczywiście z tych latryn, ale korzystali do tego, żeby wyrzucać różne problematyczne dla nich rzeczy, które znajdowały się w magazynach. My będziemy właśnie tego właśnie szukać.
Oczywiście nie będziemy szukać od tej strony, mamy jakby w planach inne miejsce i za chwilę Wam to pokażemy.
Partnerem Stowarzyszenia PERKUN jest HELIKON - TEX, polski producent odzieży taktycznej, bushcraftowej i outdoorowej.
Oczywiście zanim zaczniemy eksplorację, chcemy Wam pokazać walory tego fortu, coś co już właściwie w tej chwili nie można zobaczyć. Zobaczcie, stalowe drzwi, pełno śrub, mocowania, jak to są potężne zawiasy. Tego już niestety nie zobaczycie w innych fortach, a przynajmniej to, co zostało, to już zostało dawno już skradzione. No i ciekawostka to dla mnie po prostu szczyt elegancji na pomieszczenie, gdzie miało walczyć wspaniałe schody ażurowe, które jeszcze się też zachowały. Czuć, jak się chodzi po tym. Przyjemna sprawa. Co oni tu widzieli? Zobaczcie, jakie to są potężne drzwi. Tutaj widać przekrój. No, całkiem nieźle to wygląda. Piękna robota. Oczywiście tajemnicze pomieszczenie. Nie wiemy, dokąd to prowadzi, ale może następnym razem. Znajdujemy się teraz na zewnątrz. Jeżeli spojrzycie tutaj do góry, mamy okiennice, które pokazywaliśmy Wam przed chwilą. Według oryginalnych planów powinny tutaj znajdować się odstojniki. I te właśnie zamierzamy sprawdzić.
Na oryginalnym planie widoczne są trzy włazy do odstojników, zatem spróbujemy namierzyć, gdzie się znajdują.
No właśnie w tej chwili odkopujemy ten właz do tego zbiornika. W międzyczasie już trafiłem na takie elementy typu łuska. To jest co prawda łuska współczesna, ale to jest od ślepaka. Tutaj widać takie wrębki, ale Mosin. I to widać, że tutaj stacjonowało wojsko. Te łuski się tutaj właściwie wszędzie walają. No proszę, tutaj jeszcze jakaś puszeczka. O, widzę, że tutaj butelki. Ciekawe, bo to tak wychodzi mi, że to chyba w środku jest puste. Tak, to jest pokrywa od studzienki. Właściwie to jest od zbiornika tego szamba. Także, o, proszę.
Zatyczka od lufy. Tak wydaje mi się, że tutaj spokojnie na lufę do Mausera.
Bakielitowa.
Bakielitowa. A chociaż nie, niekoniecznie, bo to jest taki, o, miękki ten. Czasami, czasami są, nie, no to już jest na tyle tutaj zwietrzałe, że, że to już pęka, ale tego jest tego bardzo mnóstwo. O, następny. To jest yy, tak zwany korek na lufę, zatyczka, zapiaszczacz, niektórzy na to mówią. Bardzo prosta wersja. Yy, z, nie wiem jakiego materiału to było, ale jest to takie dosyć miękkie, elastyczne. Także to się nakładało na koniec lufy i wtedy lufa była po prostu zabezpieczona, żeby piasek się nie dostał. Tego na tym forcie jest tego bardzo dużo. To by tylko wskazywało na to, że było tutaj bardzo duży magazyn broni i, i każda broń była zabezpieczona takim właśnie korkiem, zapiaszczaczem. Taki element jako ciekawostka.
Partnerem Stowarzyszenia PERKUN jest ARPOL, producent racji żywnościowych dla sił zbrojnych.
O kurczę, jeszcze woda jest. O, czyli nie będzie tak łatwo, abyśmy sądzili, że będzie puste. Nie będzie wody. Czyli widzicie, tak to wygląda. Mieliśmy wyobrażenie, że będzie tutaj, nie będzie tutaj nic w sensie wody, a się okazuje, że nas zaskoczyło to nas tak naprawdę i no, trzeba będzie inaczej zupełnie do tego podejść. Otwieramy drugi, drugi otwór. Zobaczymy, co tutaj. Jest jakby inna pokrywa w ogóle. A, tu jest zabezpieczenie. Ale też jest woda. Tu jakby jest zupełnie inna pokrywa, zobacz.
Mhm, oryginalna?
Ciekawe, czy oryginalna, nie wiem. Ale powinien być jakiś napis, także... No tak wygląda, że to jest oryginalna, bo pasuje idealnie prawie do tego.
Ale jest tutaj pęknięta. Także widać, że to jest cały czas wypełnione wodą. Czyli mamy jeszcze jedną do sprawdzenia. Trzecią. Trzecią. Jednak okazało się, że pokrywa jest polska. Żołnierze to zabezpieczyli pokrywą. Tutaj właśnie widać, że jednak jest polskie normy. I jeszcze jakaś tutaj numeracja. No, najbardziej mnie zastanawia, co tam w środku jest, bo jednak przykryto, a jednak wiemy o tym dobrze, że różne rzeczy były tutaj wrzucane, oczyszczane magazyny, takie niepotrzebne dla wojska. No i myślę, że to może być taki właśnie dobry trop. I mamy trzeci otwór. Tutaj niestety, tak jak chwaliłem wojsko nasze, że zabezpieczali to, żeby woda tutaj i różne nieczystości wpadały, tak tutaj już tylko jest kratka, taka betonowa. Także tutaj już maksymalnie woda mogła się wlewać bez zabezpieczenia nawet żadnego. I też jest woda. Myślę sobie, że jest to zbiornik jeden połączony, są trzy otwory, bo tak wskazuje plan. No właśnie, doszliśmy do pierwotnego poziomu. Zobaczcie, ile tutaj jest narzucone szlaki, bo to jest szlaka, dosyć dużo, a tutaj mamy pierwotną warstwę, bardzo ładnie ułożone cegły. I na tym poziomie teoretycznie był poziom fosy. Odkopiemy to, zobaczymy, jak wyglądał zarys całego tego odstojnika i zobaczymy, co będziemy dalej robić, bo to musimy jeszcze dokładnie przemyśleć.
Zaskoczyła nas woda w odstojnikach, ale to dobrze wróży. Teraz czas na zastanowienie się nad kolejnymi działaniami.
Słuchajcie, no i czas na takie małe podsumowanie naszej dzisiejszej akcji. No niestety, sądziliśmy, że sobie wejdziemy gładko, a się okazuje, że niestety ten problem nam się spiętrzył. Odkryliśmy trzy włazy tak naprawdę. Każdy właz jest zalany. Sądzimy, że oczywiście ten zbiornik jest połączony, więc to jakby jedno, jeden, jeden, jedyny zbiornik jest. Musimy tutaj wrócić następnym razem już ze sprzętem cięższym, z większą ekipą. Także obserwujcie, to będziemy Was na bieżąco relacjonować Wam, żebyście widzieli, co tutaj się dzieje. I tak na koniec wspierajcie nas, bądźcie z nami. Każde dobre słowo jest jakby takim wsparciem duchowym dla nas, żebyśmy motywowali się. Także dziękujemy i do zobaczenia następnym razem.
To już koniec dzisiejszej eksploracji Fortu Szóstego. Udało się zobaczyć zachowaną latrynę i odkryć włazy prowadzące do zalanego odstojnika. Kolejny kawałek historii fortu odsłonięty, a to miejsce wciąż kryje wiele tajemnic. Do zobaczenia w następnej wyprawie.